Cześć! Magic ma już ponad dwadzieścia siedem tysięcy unikalnych wzorów kart. Spośród nich znakomita większość przewinęła się przez talię graczy. Nawet jeśli karta nie była wystarczająco mocna, żeby grać w Legacy czy Modernie, to miała szansę zmieścić się w taliach do Pioniera czy Standardu. Z kolei jeśli były za słabe nawet, żeby się tutaj pojawić, no to i tak przecież grało się nimi w Limited, czy nawet jakiejś koncepcji Commandera. Takich kart, które nie nadawały się do niczego, jest faktycznie bardzo mało. Nawet Zap czy legendarny Stormcrow znajdzie swoich fanów. Mimo to, spośród całego tego towarzystwa postanowiłem się pobawić i poszukać dziesięciu absolutnie najgorszych kart, no i się nimi z wami podzielić. Będzie to moja nie do końca subiektywna lista, ale śmiało dzielcie się też własnymi pomysłami. <laughs> Może się też okazać, że się mylę, no i wy macie jakiś pomysł, jak daną kartę wykorzystać. Czekam, sekcja komentarzy jest wasza. Przygotowanie tej listy nie było wcale prostym zadaniem, bo kart, które zupełnie nic nie robią albo są totalnie bezużyteczne w Magicu, jednak wcale nie brakuje. Są też takie perły jak The Cheese Stands Alone, gdzie poziom absurdu osiąga szczyt, no ale ze względu na specyfikę unsetów trzeba je chyba pominąć. Zastanawiałem się też nad kartami pokroju Iceling Leprechauna, który jest co najmniej zły, ale z drugiej strony jest nadal dropem jeden jeden za jeden many. No, w Limited trzeba czasem coś dopchać do krzywej i w ostateczności nawet bym takim ludzikiem mógł zagrać. Mimo że zmienianie kolorów blokujących go ludzików nie ma tutaj za dużo sensu. Pierwszy na mojej liście znajduje się land, który został wymieniony przez samego Marka Rosewatera, lead designera gry, jako jedna z najgorszych kart ever. Mowa o Sorrow's Path, które oryginalnie zostało wydrukowane jeszcze w The Dark. Po pierwsze jest to land, który nie daje many, co samo w sobie może nie jest tak niezwykłe, no ale umiejętność, którą dostajemy w zamian, to jest inny poziom Magica. Nie sądzę, żeby komukolwiek wystarczyło przeczytać ten tekst tylko raz i go w pełni zrozumiał. Chodzi tu o bardzo, ale to bardzo unikalną sytuację, kiedy atakujemy i przeciwnik blokuje nasze stwory. Musimy atakować przynajmniej dwoma ludzikami, muszą być one blokowane przez dwa różne stwory przeciwnika. No jeśli tak, to możemy je podmienić, tych blokerów, ale tylko jeśli taka podmianka byłaby legalna w innym wypadku, czyli na przykład żadnych flyingów. A w nagrodę za całą tę akcję zarówno my, jak i wszystkie nasze stwory dostają dwa obrażenia. To nie jest tak, że nie da się tutaj stworzyć scenariusza, w którym by się na tym coś zyskało z, nie wiem, jakimś wielkim miśkiem, z tramplem, tylko po co? Co autorzy mieli na myśli, projektując tę kartę?
Często wymienianą kartę w gronie faworyta do najgorszej karty ever jest Great Wall. Enchantment za trzy wydrukowany w Legends. Ta potężna karta pozwala zniwelować efekty Planeswalku. Wygląda na to, że designerzy gry w tamtym czasie uznali, że ta umiejętność może stanowić bardzo duże potencjalne zagrożenie. Problem polega jednak na tym, że do dziś dzień wydrukowano całe cztery karty z Planeswalkiem oraz jakiś inny równie zły enchantment Ice and Highway. Bardzo chciałbym zobaczyć praktyczne zastosowanie tej karty. No, to, taka karta ma swoje odpowiedniki w innych kolorach, no ale pozostałych walków jest nieco więcej niż tego białego, no i można się kłócić, że nieco zwiększa to ich efektywność. Numerem trzy na mojej liście jest Hint of Insanity i jest to mocny kandydat do karty, która nic nie robi. W skrócie, żeby to zadziałało, przeciwnik musi mieć dwie karty o tej samej nazwie na ręku, o czym najczęściej nie mamy pojęcia. No i powiedzmy sobie szczerze, jakie są na to szanse? Najlepiej pewnie się ta karta sprawdza w Commanderze, gdzie przecież jest to format singleton, prawda? E, dobra inwestycja tych trzech many. Do tej pory nie wymieniłem jeszcze żadnego stwora, a na tym polu Magic też sporo osiągnął. Sęk jednak w tym, że nieważne jak zły ludzik by był, to mając na stole jakieś ciało, ono zawsze może coś zrobić. Cokolwiek. Nawet seria ludzików z inwazji, która zwiększała koszty własnych speli, tak jak, nie wiem, Alabaster Lich, nadal jest ciałem jeden trzy za jeden. Mimo to w tym towarzystwie można znaleźć niezrównanego stwora, który często pojawia się w takich zestawieniach. Wood Elemental. To jest przepotężna bestia. Kosztuje cztery many, ale jeśli go zagramy za te cztery, nie mając żadnych odtapowanych forestów do poświęcenia, to dostaniemy stwora zero zero, który w zasadzie zginie. Musimy mieć przynajmniej pięć zasobów, żeby być w stanie stworzyć stwora jeden na jeden. Jest moc, prawda? Wśród artefaktów też trudno o namierzenie najbardziej spektakularnej porażki. Z perspektywy czasu faworytem zdaje się być jednak U U Bubble. O co tu w ogóle chodzi? Nie dość, że co turę musimy płacić coraz większy koszt istnienia tej karty na stole w postaci Cumulative Upkeep, bo inaczej będziemy musieli ją poświęcić, no to jeszcze nie możemy zagrać żadnej innej karty, bo w konsekwencji też musielibyśmy ją poświęcić. E, czyli de facto nie możemy nic zagrać, a co dostajemy w zamian? Możemy płacić dwie many za jeden życia. Niesamowity zysk. Owszem, mogę sobie wyobrazić, że nie wiem, zasetupujemy sobie na stole jakiś silnik do nieskończonej many, po czym zagramy babla, żeby dać sobie nieskończoną ilość życia. No ale w ten sposób nadal nie wygrywamy, prawda? No i są to zresztą łatwiejsze metody, żeby osiągnąć ten sam efekt. Pale Moon to z kolei jedna z najdziwniejszych kart w kolorze niebieskim. Umyka mi, co autor miał na myśli, projektując tę kartę, bo ona jest zwyczajnie zła w perspektywie zasad gry. Można by pomyśleć na pierwszy rzut oka, że rzucony na instancie czar, który zmusza przeciwnika do tego, żeby jego non-basiki produkowały w tej turze manę colorless, Może mieć jakiś sens, prawda? Ale jeśli zastanowimy się nad tym chwilę, no to przecież nadal możemy do tego czaru odpowiedzieć i wziąć sobie manę w pul, zanim ten zrezolwuje. Nie wyłącza to też innych umiejętności takich landów. Nadal też możemy sobie dawać manę z ludzików czy artefaktów. Mamy też zwykłe basiki. Jasne, jestem sobie w stanie wyobrazić, że rzucamy taką kartę w upkeepie, tak, że nawet jeśli przeciwnik weźmie manę w pul, to ta wyczyści się razem z kolejnym stepem. Ale w takim razie nie lepiej sprawdziłby się po prostu counterspell czy removal na faktyczne zagrożenie, czy nie wiem, cokolwiek innego? Większość kart, które Wam pokazałem, sięgają starszych dodatków i pewnie można im wybaczyć fakt, że były designowane w innych czasach, dla tak naprawdę zupełnie innej gry. Nie oznacza to jednak, że współczesne karty są dużo lepsze. Spójrzmy sobie na Final Fantasy, gdzie pojawił się chociażby taki Zodiark Umbral God. Na pierwszy rzut oka niezniszczalny typ pięć na pięć nie brzmi źle, no ale jego koszt pięciu czarnych many zupełnie nie usprawiedliwia jego efektu. Gdyby on jeszcze zmuszał przeciwnika do poświęcenia wszystkich nieboskich jednostek, ale nie, przeciwnik nadal może zostawić sobie kluczowego stwora i nas nim wykończyć. Nie sądzę, żeby ktokolwiek kiedykolwiek próbował zmieścić go w Constructed. Nie wspominając już w ogóle o Limited, chociaż tu zrobię gwiazdkę, bo na ostatnim drafcie, jaki odpaliłem sobie na arenie, zrobiłem sobie Mono B i go wydraftowałem. Nie zagrałem go ani razu, w związku z czym nadal uważam, że nic nie robi. Nie jest pewnie ostatecznie taki zły jak wszystkie te karty, które wymieniłem do tej pory, ale nadal jest w zasadzie niegrywalny. Wracając jednak do kart, które w innych realiach miały minimalny sens, a teraz nie robią już absolutnie nic, to do tablicy mogę wywołać Power Surge. Czerwony enchantment, który zadaje obrażenia każdemu z graczy w upkeepie przed odtapowaniem za każdy odtapowany land, który kontrolują. W czasach, kiedy nie można było sobie swobodnie tapować landów, bo konsekwencją był mana burn, to nawet można byłoby w ten sposób przepchnąć jakieś obrażenia. Dzisiaj każdy może sobie jeszcze przed untapem te landy tapnąć, żeby tych obrażeń nie dostać, potem przejść do untapu i tak naprawdę nie wydarzyło się nic. Fajne te karty kiedyś drukowali, prawda? <laughs> Do naszej puli topowych kart można też dołożyć Fasting. Flavorowo ta karta się doskonale spina, bo nie pozwala nam pod żadnym pozorem dobrać karty inaczej, musielibyśmy poświęcić nasz enchantment. W nagrodę dostaniemy dwa życia na turę. I nie zgadniecie, jaki jeszcze benefit dostajemy. Możemy tę akcję powtórzyć całe pięć razy, bo później i tak musimy nasz enchantment poświęcić. Czyli na upartego możemy dostać dziesięć życia, nie robiąc absolutnie nic przez te tury, nie dobierając karty i po prostu stojąc i patrząc, jak nasz przeciwnik zabija. W tej topce jest bardzo ciasno i bardzo ciężko było mi zdecydować, jaka jeszcze karta powinna tu wylądować. Miałem kilku solidnych kandydatów wśród stworów, które mają bardzo złe statystyki relacji kosztu do siły, jak nie wiem, Lotus Guardian, czy strasznie złej mechaniki, jak słynny Zephyr Spirit, który jest ścianą, która przy każdej próbie bloku wraca na rękę.
Mimo to do tego grona postanowiłem dołączyć Break Open, czyli kartę z Onslaughta, która pozwala na odwrócenie karty przeciwnika, która jest obrazkiem do dołu. Czyli w skrócie odmorfowania za przeciwnika jego karty. Taki ludzik w standardzie będzie dwa na dwa, natomiast w dziewięćdziesięciu dziewięciu na sto przypadków odwrócenie go będzie dla nas gorsze. Oszczędzamy w ten sposób przeciwnikowi roboty. Jasne, gdzieś tam dzięki nowym mechanikom może się zdarzyć, że trafimy na land. Albo, e, nie wiem, zepsujemy w ten sposób akcję z Willbenderem, <laughs> ale bądźmy poważni. To raczej jest granie do własnej bramki. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o mój wybór tych topowych dziesięciu kart, które w Magicu nic nie robią. Natomiast co warto podkreślić, dla nich też jest w tej grze miejsce, bo inaczej przecież już i tak duży power creep by nas zupełnie pokonał. A tak mamy chociaż o czym opowiadać i wyszukiwać takie właśnie perełki. Czekam na Wasze propozycje do tej listy, a tymczasem do zobaczenia za tydzień. Cześć!